W tym filmie wyjaśnię Ci, czym są burze i cyklony oraz dlaczego mogą być niebezpieczne. Dowiesz się również, w których rejonach świata te żywioły występują szczególnie często. Burze to silne wiatry, które mogą występować wraz z różnymi zjawiskami pogodowymi, takimi jak deszcz, śnieg czy grad. Cyklon to szczególnie silna forma burzy, podczas której wiatr wiruje spiralnie. Te wiatry osiągają prędkości przekraczające sto kilometrów na godzinę i mogą wyrządzać poważne szkody. W tropikalnych regionach często powstają cyklony, znane jako huragany lub tajfuny. Burze powstają, gdy na siebie napływają zimne i ciepłe masy powietrza. Ta różnica temperatur powoduje różnice w ciśnieniu atmosferycznym, które napędzają wiatr. Wiatr wieje zawsze z obszarów o wysokim ciśnieniu do obszarów o niskim ciśnieniu. Gdy różnice ciśnień są wystarczająco duże, powstaje burza. Burze są na ogół mniej silne niż cyklony. Cyklony powstają zwykle nad ciepłymi wodami w regionach tropikalnych. Charakteryzują się obrotowym ruchem, który czyni je szczególnie niebezpiecznymi. Cyklon może wyrządzić duże zniszczenia i przemieszczać się na długie odległości. Burze i cyklony występują na całym świecie, szczególnie jednak w obszarach tropikalnych i subtropikalnych. W Europie burze są zazwyczaj spowodowane napływem zimnych mas powietrza i frontami atmosferycznymi. Cyklony powstają głównie na Atlantyku, Pacyfiku i Oceanie Indyjskim. Szczególnie dotknięte są rejony takie jak Karaiby, Azja Południowo-Wschodnia oraz wybrzeża Zatoki Meksykańskiej w U S A. Burze i cyklony mogą mieć poważne skutki. Silne wiatry mogą powalać drzewa i niszczyć domy. Często towarzyszą im także powodzie spowodowane opadami deszczu lub sztormowymi falami. W niektórych przypadkach takie zdarzenia mogą kosztować życie ludzi. Burze mierzy się na podstawie prędkości wiatru i ich wpływu na otoczenie. Meteorolodzy używają specjalnych skal, takich jak skala Beauforta, do określania siły burzy. Cyklony klasyfikuje się według skali Saffira-Simpsona, która dzieli je na kategorie od jednej łagodne szkody do pięciu bardzo poważne szkody. Przed burzą ważne jest dobre przygotowanie. Należy zgromadzić zapasy wody, jedzenia i baterii. Zabezpieczenie okien i drzwi może pomóc zminimalizować szkody. W obszarach, gdzie występują cyklony, często istnieją plany awaryjne i schrony.
Tornado to małe, ale niezwykle silne zjawisko wiatrowe. W przeciwieństwie do cyklonu, który obejmuje duże obszary, tornado zwykle dotyczy bardzo ograniczonego terenu. Tornada często powstają w związku z burzami i mogą osiągać prędkości wiatru nawet do pięciuset kilometrów na godzinę. Są one szczególnie niszczycielskie i trudne do przewidzenia. Aby zmniejszyć szkody wywołane przez burze, stosuje się różne środki ochronne. Budynki mogą być projektowane tak, aby wytrzymać wiatr i wodę. Rozbudowa systemów wczesnego ostrzegania i planów ewakuacyjnych pomaga minimalizować skutki żywiołów. W wielu regionach regularnie przycina się drzewa, aby zmniejszyć ryzyko przewrócenia się.